Elo, elo, z tej strony Kapitan Bob i dzisiaj gramy sobie znowu w naszą serię z tej gierki. Ciągle zapominam, jak ona się nazywa. To tam jest YouTuber. Zapominam, jak się nazywa gra, którą z której tworzę serię. I dzisiaj mam taki plan, by kopać się tak nisko, żeby zdobyć żelazo, ale to naprawdę nisko. Byłem coś niby znaleźć, nie wiem, jakieś żelazo o diamentach to jest mega nisko. Byłem i znalazłem nowy surowiec. Budujemy sobie trochę pochodni też. I idziemy dalej kopać. W dzisiejszym odcinku mam plany, by w, no, przygotować się na podróż. Trochę zrobić w naszym domku, moim domku, na czym, no bo nie gracie przecież na tym serwerze. O, tam jest węgiel. Pójdę go zebrać. Gierka jest bardzo fajna, polecam gierkę. No i też można powiedzieć, że w tej gierce jest jedna fajna rzecz, że mm, no potwory nie są takie mądre jak w Minecrafcie, że yy, wykopiesz jakąś dziurę i one tam nie wpadną. W tej grze są takie głupie, że można je odepchnąć i one tam wpadną. I pyk, kopiemy się niżej. Czy jakieś tam szczekają? Lol. Pewnie u sąsiada albo u mojego mm, jak on się nazywa? Brata czy ciotecznego. Nie. Ciotecznego się mówi? Bratanka? No, bratanka się mówi chyba. Jakiś od strony brata to chyba bratanka się mówi. Ale z grubsza nie o tym dzisiejszy odcinek. Przecież skill się skończył, ale mam zapasowy. Bo na takie rzeczy się każdy ubezpiecza, to się dzieje. Jakby za dwa złote kupiłem, żeby nie było reklama. Nie, nie kupowałem tego, zapomniałem. Ale ja nie mam na to teraz pieniędzy. I mam dupę. O, jest ten surowiec fajny.
Mm. Kopiemy się tam dalej. No mili państwo, ile tego surowca tu jest. I pyk. Codziennie będą może wbijać na naszą serię te odcinki. Mm, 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 mm. I pyk, pyk, biorę dircik. I wyjdziemy sobie trochę na dwór tutaj. Może zrobię odcinek z dworu, ale nie. Ale to bym wtedy musiał się pokazać, a to dopiero chciałem zrobić, jak wbiję przynajmniej z pięćdziesiąt tysięcy subów. A ja tylu nie, a mam, am. Damy tylko s- Odyn pies prawie zrobił, że się zesrałem. A tak się nie da zrobić. Mistrzowi tej gry, nie jestem mistrzem tej gry, żartuję. Mm, no pewnie nikt z was się nie nabrał na to. Y... O, w tym może być problem to otworzyć. Mm. Ale ja mądry. Mam drewno ps... Czemu ja tu kurczaka włożyłem? Jakby... Co? Dobra, pyk. I budujemy sobie na starcik kilofik, mieczyk. Um, coś tutaj... Nie, nie stać mnie na siekierkę jeszcze. Stać mnie. Mm, to bierzemy, to bierzemy i to bierzemy. Mm, I wyjdziemy sobie na dworek, pościnamy trochę drewna. Mm, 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 mm. No co ja mówię, ja tego nie mogę ściąć. A. Znam problem. Ta siekierka już jest dobra. Najlepsza. Ale i tak jakaś dobra jest. Nie najgorsza, nie najlepsza. Ten mieczyk już jest dobry, bo umie zabić węża na hita. No i to chyba będzie na tyle w tym odcinku, a więc pa pa!